Dobry wieczór, witam się z Tobą w ten niedzielny wieczór, chociaż wiem, że jest tutaj wiele osób, które odsłuchuje mnie dopiero w poniedziałek rano, więc też witam Cię serdecznie w nowym tygodniu. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby poszukać przesłania, słowa, czegoś, co będzie nam pomagało w tym tygodniu, aby ten tydzień był jeszcze bardziej taki, jak chcemy. Żeby przeciwności losu, które będą się pojawiały, bo to jest najzwyczajniej w świecie normalne, zostały przez nas rozwiązane, puszczone jak najszybciej, aby te emocje, które em, towarzyszą temu wydarzeniu, nie zostawały długo w naszym ciele. I do tego właśnie e, będziemy dzisiaj szukać przesłania i będziemy korzystać dzisiaj znowu z kart, bo wiem, że bardzo lubicie, dochodzą mnie takie słuchy, e, że lubicie, jak, jak korzystamy z tych kart, więc dzisiaj właśnie będzie taka możliwość, żeby skorzystać właśnie z podpowiedzi kart intuicyjnych. Ale najpierw, zanim jeszcze mm, weźmiemy te karty do ręki, to zamknij proszę oczy, weź głęboki oddech i wydech. I wydech. I z każdym oddechem poczuj, jak twoje ciało robi się takie ciężkie. Poczuj, jak odpływa z każdym wydechem wszystko to, co jest ci już niepotrzebne, zbędny balast, emocje, doświadczenia, przemyślenia, wszystko, co nie będzie ci potrzebne już w tym tygodniu, z czego wyciągnęłaś już lekcję, coś, co może jest takiego, co cię do tej pory wstrzymywało, blokowało. Teraz jest ten czas, żeby to puścić. Hmm. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało się rozluźnia. I teraz przywołaj ten nadchodzący tydzień. Zobacz, jak się jemu przyglądasz, jakbyś zmieniała kartki w kalendarzu, jakbyś chciała zobaczyć, co ci tak naprawdę czeka każdego dnia. Spokojnie przekartkuj kartka za kartką, z taką uważnością, co tam będzie cię czekało. Zapomnij o oddechu.
I kiedy będziesz gotowa, powróć tu, tu i teraz, otwórz oczy. I jak wróciłaś z powrotem, witam Cię serdecznie, ja sobie już tu przetasowuję karty. Teraz już wiesz, jak będzie wyglądał, jak jest zaplanowany ten tydzień. Więc teraz poprosimy karty o podpowiedź, o wskazówkę na to, co nam może, mogą pomóc w tym tygodniu. Uwaga, przekładam. I mamy. Moja prawa karta numer jeden, moja lewa karta numer dwa. Możesz napisać w komentarzu jak najbardziej, którą kartę wybierasz, która karta Cię woła. Jest karta numer jeden. Ta osoba, która ją wybrała. Życie płynie w obfitości. Jest to jest Twoim naturalnym stanem. Otwórz się na jego przyjęcie. To jest karta numer jeden i karta numer dwa. Zaproś uzdrawiającą moc żywiołów do swojej przestrzeni. Więc zaczynamy od karty numer jeden i czytamy przesłanie. Jak często Twoje myśli podążają w kierunku braku? Czy wybierasz życie w oddzieleniu od potężnej, twórczej energii wszechświata? W taki właśnie sposób zamykasz się na dostatek, obfitość i pieniądze płynące do ciebie z lekkością. A przecież to wszystko jest twoim naturalnym stanem. Pamiętaj, nie ma czegoś takiego jak źródło braku. Istnieje jedynie źródło obfitości, z którego cały czas możesz czerpać. Pytanie tylko, czy tworzysz blokady dla tego przepływu poprzez swoje myśli, przekonania i poczucia, że muszę wszystko robić sama. A co jeśli nie musisz? Co jeśli otworzysz swoje serce na pomysły natchnione mądrością wszechświata? Poczuj, jak z wydechem uwalniasz poczucie separacji, wychodząc z iluzji tworzonej przez głos ego. Z wdechem otwórz się na przyjęcie źródła obfitości. Poczuj, że ty nim jesteś. Już, już teraz żyjesz w obfitym wszechświecie, który odpowiada na każdą twoją prośbę. Nie bój się prosić o więcej. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Pozwól, aby prowadziła cię wizja twojego życia w zgodzie z najwyższym dobrem i codzienna afirmacja. Jestem obfitością i z otwartym sercem zapraszam płynący do mnie dostatek.
Mm, piękna karta. Jestem bardzo ciekawa, kto ją wybrał z Was. Dajcie znać tutaj w komentarzu. I karta numer dziesięć. Zaproś uzdrawiającą moc żywiołów do swojej przestrzeni. Żywioły to jeden z najpotężniejszych sił wszechświata. Czy jesteś w stanie wyobrazić sobie świat bez obecności choć jednego z nich? Ziemi, wody, ognia i powietrza? Jesteś częścią Matki Natury, która może istnieć bez połączenia czterech żywiołów. To samo dotyczy ciebie i twojego życia. Ich energia ciągle krąży wokół ciebie i zawsze może zaprosić jej do swojej przestrzeni jako wsparcie w procesie transformacji. Przywołaj żywioł ziemi, jeśli czujesz potrzebę uziemienia, materialnego wsparcia, poczucia stabilności i bezpieczeństwa. Zaproś żywioł wody, aby połączyć się głębiej ze swoją intuicją, emocjami, uwolnić z ciała energię, które dłużej ci już nie służą. Żywioł powietrza wesprze cię w przywróceniu poczucia wolności i lekkości w połączeniu ze swoimi wartościami lub w procesie komunikacji. Żywioł ognia pomoże ci połączyć się z pewnością siebie, silną wolą, wskrzesić iskrę potrzebną do działania oraz manifestacji. Ty najlepiej wiesz, czego w danym momencie potrzebujesz. Zamknij oczy, usiądź w pełnej medytacji i wyobraź sobie, jak energia żywiołu wypełnia twoje pole energetyczne, jak przychodzą do ciebie ze wsparciem, prowadzeniem. Poczuj ich wibracje i zaufaj płynącej do, do, nie, do ciebie przekazom. Piękne dwa przesłania. Kochane moje, jestem bardzo ciekawa, którą kartę wybrałyście i jak, te, jak ona, one wpłyną na, na tydzień tutaj wasz. Ja Wam życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia w piątek.